To musi się znaleźć w środku. Najpierw w środku, a później na górze. Tu jaka ładna decha. Jakby były same takie dechy, o, to bym moment pokrył tą podłogę. A tak, to się chwilkę schodzi. O, tu też taka szeroka. Na podłogę mogą być. Zapierniczę ze cztery wkręty, żeby się za bardzo nie gięła. Będzie ideolo. No i co? I to tak sobie poukładam tu tych desek. Później wejdę, postawię je, oprę je o krokiew, później na górę, wciągnę je na górę i tak, i tak na raty, nie? Jakoś se trzeba radzić. Cholera jasna. Och. Lekkie to one nie są. Pięciometrówki wziąłem. Będzie mniej łączeń. Miałem brać te po te dwa i pół metra od tamtego, bo taniej ciutek, ale stwierdziłem, że tak, jechać, przywieźć, tam załadować sobie samemu, tu rozładować sobie samemu. Czas, ilość łączeń, jakie muszę zrobić, bo to są dwójpółmetrowe. Żadna oszczędność. Także wolę kupić tutaj piątki i o kurde, ile żywicy. Muszę się tego pozbyć, bo się będę kleił, albo dam to do góry nogami, żeby to było na dole. Dla pamięci. Jeszcze rośnie te drewno. Uff. O, jeszcze jakiś Herman się znalazł. O kurde, te piątki to takie niewygodne do takiego wkładania. Uff. O, tak sobie poopieram, będzie, będzie elegancko. A na jakim etapie już jestem? Bo nawet nie wiem, na jakim etapie. Uff, ostatnia wrzutka była. Jestem już do komina tam, z tamtej strony. Dlatego kupiłem te pięciometrowe deski, bo to mi starczy od tego łączenia aż do tego komina. Tu. Czyli zostaje mi tylko taki kawałek. Uff, przemierzę sobie, ile brakuje. Domówię. Jutro mi dowiozą. Będę miał zbitą resztę. Dziś, żebym to ubił i powciągał te dechy, to będzie dobrze. <clears throat> Czy powciągać to nie problem, ale nie wiem, czy nie zrobiłem błędu.
Ta, ja się z nimi nie wyłamię. O, rety, czy się wyłamię? No ale będzie... Nie, nie wyłamię się. No ładnie, żem dopierniczył. Tyle desek naustawiałem. Uff, po skosie jak będę ciągnął, to też za mało, bo tutaj pięć metrów mi nie wejdzie. Jasny gwint. Ojejku, jejku. O. O. Ojejku, połowa wrzucona. Połowa aż tam. Trzy czwarte, już nawet nie wiem ile zostało na dole. Uff. Kurka wodna. Ciężko. Ciężko, ciężko. Ale mówię, jakbym miał takie dechy, o, jak te. Pięć desek, pół podłogi zakryte. Uff. Chwila odpoczynku. Złażę, wrzucam następne. No później jak zamknę podłogę, to już takie długie. Przynajmniej ten kawałek jak już zamknę, to takie długie bym miał ciężko wciągnąć. Chociaż wciągnąłbym, bo bym tu postawił. O, to dać, dać, dać by dało radę. Uff. Daj ta spokój. Chociaż może ubiję tą podłogę dotąd i faktycznie tu sobie wstawię. Tylko ciężej będę miał się wywinąć, bo ona ma pięć metrów. Nie wejdę z nią tak. Dobra, rób tak jak robiłeś. Nie kombinuj żadnych zmian. Uff. Miodzio.
Ty, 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 ty. No i to wchodzimy. O. Już bliżej niż dalej. Jestem z tą robotą. No, dosłownie to już jestem przy końcu. Kawał podłogi zrobiony. O, może zdejmę. O. Także tak, jeszcze mam takie zrzynki płyt O S B dwadzieścia dwa. Wytargałem to gdzieś z komórki i mówię, to leży, czeka nie wiadomo na co, bo to zostawało u klientów. Jak się robiło ściany, wzmacniało, bo się odcinało, że tak powiem, z wysokości. No to zabierałem, bo przecież takiego materiału się nie wyrzuci. I teraz sobie podejrzewam, że jedno takie malutkie przęsełko, nawet tymi płytami, to podejrzewam, że nawet dwa, yy, wyrobię sobie tymi płytami O S B. One są dwudziestki dwójki, yy, dwudziestki piątki są deski, to wiadomo, żeby mi wyszedł próg, chociaż progi i tak są, bo deski przecież nierówne. Ale tu, gdzie mogę, podkleję sobie pianką, czyli podniosę troszeczkę to, żeby to zminimalizować tą różnicę w tych wysokościach. No i leci robota do przodu. Dziś pod-, powinienem, <clears throat> tak planuję, dziś powinienem ubić to do końca. Dobijam te O S B, które mi, które mi po prostu zostały. Dobijam z tych desek, bo z takich króciutkich desek o dziwo też takie jedno przęsełko mogę zamykać. Nic się nie zmarnuje. Tak jak tu. Króciutkimi deseczkami pozabijałem elegancko. Jest sztywno. Każdy materiał trzeba wykorzystać, nie ma co, nie będę do pieca wrzucał. I dopiero obmierzę, ile mi brakuje desek. Pojadę na skład, zamówię, przywiozą mi i dzisiaj skończę. Tutaj już przywiozę na całość deski, już nie będę łączył, tak jak mam tu, miałem tutaj te pięciometrowe. Tu potrzebuję tylko czwóreczki, więc będzie troszkę lżej te czwóreczki tutaj wciągać. <clears throat> No i do przodu, do przodu. Postępy na razie idą tylko tu. Na jutro jestem umówiony ze znajomym. Będziemy wstawiać okna. Bo o ile te małe okna, które mam w, w łazience i, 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 i gdzieś jeszcze mam takie malutkie. Jedno jest w łazience, jedno jest w takiej ala spiżarce, czy w, w takim pomieszczeniu, to bym wstawił sam, ale te, które mają metr, metr na metr powiedzmy, czy tam tu jest metr czterdzieści na metr dwadzieścia, no to taką trzyszybówkę dźwignąć to już naprawdę trzeba dobrze się zaprzeć, żeby to kurczę <clears throat> unieść do góry. Unieść jeszcze by uniósł, ale na ten bolec trafić samemu.
Człowiek by zerwał kręgosłup. I tak, kurczę, już <clears throat> naderwany jestem w, ka- w każdym miejscu. No, tu sobie dorobiłem z, z, z tej kantowizny, która mi została, z tych podłogowych, które zamówiłem, zostało ich więcej i te najbardziej krzywe, które były, robię z nich słupy podporowe. Czyli nie kupowałem kwadratu dziesięć na dziesięć, po co wydawać pieniądze, jak, jak mam materiał. Podparłem to na łączeniu yy, tutaj tej płatwi i tyle. Tam ktoś zobaczył, o kliny włożył, o kliny. No włożył kliny, bo to było do wyrównania górnej powierzchni płatwi, tak? Z tym się przecież nic nie dzieje. Szpilkami jest skręcone. Amen w pacierzu. Nie ma co drążyć tematu. No to się biorę dalej. Uff, jakoś ten postęp idzie. Już się zaczynam rozglądać za styropianem na podłogę. Nie wiem, czy to już czas, czy jeszcze nie czas, ale znalazłem gdzieś, ktoś chce sprzedać, bo mu zostało i sprzedaje to praktycznie piętnaście złotych taniej niż najtańsza oferta, jaką znalazłem w sklepie. Więc warto by się było chyba zainteresować, bo nie zanosi się, żeby te styropiany potaniały. Te ceny troszkę stanęły w miejscu, ale to się nie zanosi, żeby to szło w dół. <clears throat> Także nie ma się na co oglądać. I tyle. Kobyłki sobie wstawiłem, zaraz docinam te O S B-aki i kręcę. Elegancko. Elegancko. No i z pianką powinno ładnie zdać egzamin. No i co? Przyjechała następna partia desek. O. Uj.
Pięciometrowe deski. Tu mi się udało tymi moimi zrzynkami płyty O S B tyle za-, zabudować. I pięknie zostało, bo zostało dwa czterdzieści do zabudowania. A idealnie piątki deski mieli na składzie. Więc chlastam na pół, mam niewielki spad uzupełnione. Tu mam trzy dziewięćdziesiąt, trzy dziewięćdziesiąt, a czy tam trzy osiemdziesiąt siedem, coś takiego. I też na składzie przebraliśmy z kupek kilka desek. Udało się znaleźć trzy dziewięćdziesiąt, cztery metry, cztery, pięć, czyli też mam spadu znikomej ilości. Dobrze, bo jakbyście tylko zamówili na składzie gdzieś deski, że chcecie takie i takie, to ja wiem, żeby wam powrzucali, jeżeli byście sami nie pojechali. A dwa, że też to zależy od składu. To by wam wrzucili cztery i pół metra, czyli byście mieli spadu jakieś sześćdziesiąt centymetrów deski, za co płacicie, tak, a do niczego się to nie nadaje. Dlatego dobrze jest, o ile skład jest jakiś taki ugodowy drewna, normalni ludzie tam pracują, jechać samemu, powybierać, jest elegancio. Dobra, to zaraz utnę, od razu poprzykręcam, żeby mi to nie leżało, bo nie będę się tutaj za-, załadowywał. A tam jeszcze leżą cała fura desek na tą... No, co to mi się nie załącza. O, mówię, nie widziałem obrazu. Tam leży cała fura jeszcze do wciągnięcia czwórek, żeby to, tą całą parcelę zabudować. I po sprawie. Tylko żebym się nie zapędził, żebym się nie zapieprzył w robocie, żebym się nie zamknął, bo ja nigdzie nie mam jeszcze wyłazu zrobionego. Wszędzie jestem zabudowany do zera. Uff, to chyba jak to zabuduję, ten kawałeczek tu, to od razu sobie gdzieś tu rozkręcę, yy, kilka desek, żebym mógł wyjść. Żeby nie było tak, że ja tu zostanę, kurde, <laughs> i będę do kogoś dzwonił, albo będę deski rozkręcał. W salonie nie chcę zostawiać otwartego, yy, otwartej przestrzeni, chociaż najpierw myślałem, że tu zrobię taki kawałeczek otwarty i będę sobie tędy wyłaził, właził. Ale później w razie czego, jak będą jakieś takie prace już późniejsze, że tak powiem, elektryka, nie wiem, może sufity, może coś, to żeby mnie to nie trzymało, że nie mogę sobie salonu zamknąć. Najlepiej jakiś mały suficik zostawić, kawałeczek, tak? Czyli korytarz będzie naj, najłatwiejszy do takiej roboty. I dwa, że jak wyłazicie na korytarzu, no to będę wychodził na tej najwyższej, w najwyższym miejscu, czyli tu, gdzie ja stoję sobie wyprostowany. Miałem też pomysł, żeby gdzieś w pokoju zrobić yy, wyjście na poddasze. Ale to jeszcze jest wszystko. Rozkręcić i skręcić z powrotem mogę w każdej chwili, każdy kawałek, także to jest najmniejszy problem. Dobra, tnę, zabudowuję tą resztę, wciągam pozostałe deski.